Cześć, zapraszam na krótką wideo recenzję samochodu, który u nas pojawił się kilka dni temu. Jest to BMW 430i xDrive M Sport Cabriolet. Zanim przejdę do omawiania szczegółów związanych z tym samochodem, chciałbym, żebyście mu się uważnie przyjrzeli. Będę go pokazywał z różnych stron, dlatego że to auto ma bardzo ciekawe malowanie. Jest to lakier z palety BMW Individual, szampański kwarc metalizowany. I powiem Wam, nie wiem, jak to będzie wyglądało w oku kamery, natomiast na żywo na tym samochodzie dzieje się naprawdę, naprawdę dużo. Są tutaj odcienie beżu, są odcienie brązu, złota, szarości, srebra, platyny, stali. No naprawdę ten lakier mieni się na wszystkie możliwe kolory, w zależności od tego, jak się na niego patrzy i jak akurat zaświeci słońce. O samym samochodzie. 2019 rok produkcji, samochód krajowy od drugiego właściciela, aktualny stan licznika 35 tysięcy kilometrów. Samochód jest u nas w ofercie już po raz drugi, dlatego że został przez nas sprzedany obecnemu właścicielowi 2 lata temu, w 2023 roku w czerwcu. Teraz mamy maj 2025, no czyli obecny drugi właściciel nacieszył się nim niecałe 2 lata i zrobił przez ten czas zawrotne 4000 km przebiegu. Tak, dokładnie. 4000 km w przebiegu w 2 lata, kupiony z przebiegiem 31, aktualnie 35 tysięcy kilometrów w przebiegu. Samochód absolutnie bezwypadkowy, w całości, w fabrycznej powłoce lakierniczej. 30 i xDrive. Co to oznacza? No to oznacza dwulitrową benzynę, 252 konie. Silnik będziemy mieli ustawiony wzdłużnie, napęd na 4 koła, automatycznie 8-stopniowa skrzynia biegów. Do tego 19-calowe felgi ze sportowym układem hamulcowym. Możemy go poznać między innymi po tym niebieskim zacisku z logo M. Subtelne oznaczenia na błotnikach. No i zmieniony wygląd wizualny względem wersji bez opcjonalnego pakietu sportowego M. Samochód tak właściwie całoroczny, dlatego że jest to jedno z niewielu aut, które ma jeszcze sztywny stalowy dach.
Dzięki temu można go używać bez obaw również w okresie zimowym. Cisza w dłuższych trasach, auto jest dobrze wygłuszone, a jeżeli chcemy, no to 25-30 sekund i stalowy trzyczęściowy dach ląduje w bagażniku. Pogoda sprzyja, także myślę, że możemy spróbować złożyć dach. Można to zrobić przyciskami ze środka, natomiast ja spróbuję to nagrać, więc zrobię to z pilota, bo jest też taka opcja. No to uwaga, zaczynamy. Za chwilę będzie jeszcze jedna próba otwarcia dachu, natomiast zapomniałem Wam powiedzieć o jednej ważnej rzeczy w kontekście praktyczności tego samochodu, no bo mamy samochód typu kabriolet ze sztywnym dachem, co sprawia, że ten dach zajmuje więcej miejsca niż materiałowy, no i gdzieś ten dach trzeba zmieścić, więc producent pomyślał i rozwiązał bagażnik w następujący sposób. Mamy go podzielonego na dwie części taką przegrodą. I teraz tak, aby złożyć dach, przegroda musi być w tej pozycji dolnej, tak jak jest ona w tej chwili, i dach składa się zajmując tą górną część, więc wtedy macie do dyspozycji tylko ten mały schowek, który się znajduje tutaj pod spodem. Mały, to znaczy on ma jakieś, według danych producenta, około 220 litrów. Natomiast jeżeli nie planujecie składać dachu, tą przegrodę można podnieść i wtedy łączna pojemność bagażnika wynosi około 380 litrów. Może nie jest on jakiś najbardziej ustawny, natomiast używając miękkich toreb, myślę, że jak najbardziej na jakiś kilkudniowy wypad w dwie osoby da się tym autem spokojnie, spokojnie podróżować. My będziemy za chwilę otwierać dach, więc przegroda wraca w dolną pozycję. Tutaj musi dotknąć tych czujników. Zamykamy pokrywę bagażnika i robimy drugą próbę otwarcia dachu. Słychać mechanizmy. No i zaczęło się przedstawienie. Niestety nie mogę odejść dalej, dlatego że stracę zasięg w pilocie. Muszę stać dosyć blisko drzwi kierowcy, więc możecie to zobaczyć tylko z takiej perspektywy. Usłyszeliśmy dźwięk, który nas powiadomił o zakończeniu procedury przesuwania dachu. No i jest. W swojej drugiej odsłonie, czyli w wersji kabriolet. No i tak właściwie to powinna być chyba domyślna wersja tego pojazdu, no bo wygląda on zupełnie, zupełnie inaczej.
Na myśl od razu przywodzi jacht, statek. Zobaczcie, jak płaskie, równe są te linie. Jedynie przednia szyba, która ma za zadanie osłonić Was od wiatru. Natomiast skojarzenie z jachtem jest tutaj jak najbardziej prawidłowe. Płasko poprowadzony bagażnik, płasko wykończona przestrzeń za tylnymi fotelami. No wygląda to naprawdę fajnie. No i teraz dopiero w pełnej okazałości widać wnętrze tego pojazdu, dlatego że ten lakier szampański kwarc ktoś zdecydował połączyć się z białym środkiem. No i nie ma chyba lepszego wyboru dla samochodu typu kabriolet, bo naprawdę, naprawdę te fotele, jak to się mówi, siedzą. Ta konfiguracja jest kompletna. No popatrzcie zresztą na to sami. Fotele sportowe, elektrycznie regulowane, z pamięcią ustawień i z bardzo ważną opcją ogrzewania karku. Same fotele też są oczywiście elektrycznie ogrzewane. Po co ogrzewanie karku? Ano po to, żeby również przy chłodniejszych warunkach pogodowych można było poruszać się bez dachu. Dzięki temu powietrze, które jest odbijane przez przednią szybę i w normalnych sytuacjach wraca od tyłu, wiejąc Wam po głowie, po karku, po plecach, w tym momencie aż tak bardzo nie dokucza. Także według informacji od klientów, które mamy, nawet przy 10-12 stopniach na plusie, podniesionych szybach, włączonym ogrzewaniu, da się tym samochodem komfortowo podróżować z przodu. Tutaj jeszcze możemy sobie zamontować w tych otworach, które są widoczne, takie same otwory są po mojej stronie. Możemy sobie zamontować akcesoryjny windshot, który oczywiście na wyposażeniu tego samochodu jest. Mieszka on sobie na stałe tutaj. Producent nawet pomyślał o tym, żeby go zabezpieczyć przed hałasowaniem i blokuje go tutaj taka śmieszna zasuwa, która go przyciska. Dzięki temu nie generuje on w trakcie jazdy żadnych hałasów. Windshot po zamontowaniu jednym ruchem ręki można złożyć, rozłożyć, w zależności od tego, z jakimi prędkościami się poruszacie. Wyjeżdżacie z miasta, jedno przyciśnięcie, bo jest też dodatkowy przycisk do podnoszenia wszystkich czterech szyb naraz. Szyby jadą w górę, windshot idzie do góry i bez problemu możecie z tym autem podróżować z prędkością 80, 90, 100 km. 100 km na godzinę. Zanim wsiądę do środka, jeszcze jedną rzecz odnośnie bagażnika chciałem Wam pokazać, bo teraz mamy taką sytuację, że nasz bagażnik jest zajęty przez dach. Dalej możemy się do niego dostać. Już Wam to pokazuję.
Tak, i teraz wygląda to w ten sposób, że te trzy części dachu mieszkają sobie na górze, a na dole, tam gdzie jest ten karton, no to jest jakaś wasza torba, walizka. Ale dalej do tych rzeczy możecie się dostać, dlatego że jest w tym samochodzie taki sprytny system unoszenia tego dachu. Zobaczcie na to. Naciskam ten przycisk. Już słychać mechanizm, jak pracuje. Cała pokrywa bagażnika idzie do góry i cały dach również idzie do góry. No i teraz mamy taką sytuację, jak na obrazku. Dach jest podniesiony. Ja mam swobodny dostęp. Mogę przegrodę podnieść do góry, wyciągnąć z bagażnika interesujące mnie rzeczy. Odkładam z powrotem, zamykam przegrodę i opuszczam dach z powrotem. O, w dół to się dużo szybciej dzieje. No i już. I możecie z powrotem zamknąć klapę i podróżować dalej bez dachu. Przejdźmy jeszcze na chwilę do środka. Też go chciałem Wam skrótowo pokazać. Samochód bardzo ciekawie wyposażony w różne elementy wyposażenia opcjonalnego. Zobaczcie, systemy asystujące wyciągnięte tutaj na bok w formie przycisków. Kierownica też jest dodatkowo ogrzewana. Sama kierownica sportowa z manetkami do zmiany przełożeń. Zajmę miejsce w środku i włączymy sobie silnik. Co jeszcze tutaj mamy? Nawigację satelitarną. Przez przypadek chyba coś nacisnąłem, także muszę zacząć jeszcze raz. Co mamy? Nawigację satelitarną, system wspomagania parkowania oparty o kamerkę oraz czujniki, układ klimatyzacji, klimatyzacja automatyczna dwustrefowa, ogrzewanie foteli, selektor dźwigni zmiany biegów, wybór trybów jazdy, pokrętło oraz przyciski do systemu iDrive oraz to, o czym mówiłem Wam wcześniej, czyli układ ogrzewania karku uruchomiany przyciskiem z trzema trybami pracy. Mamy też deskę rozdzielczą, górną i dolną część wykończoną w skórze oraz akcesoryjny układ, system audio Harman Kardon. Także wyposażeniowo ten samochód posiada naprawdę wszystko, co jest potrzebne do Do przyjemnej eksploatacji. 34 600 km to jest aktualny przebieg tego auta. Jeszcze zerknijmy sobie w historię serwisową, dlatego że cała powinna być tutaj wpisana w systemie pojazdu. No i tak też jest. Wszystkie wpisy widoczne w kluczyku, daty wraz z przebiegami. Słuchajcie, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że materiał okazał się dla Was interesujący. Jeszcze szybki rzut oka na koniec. Szczegóły, więcej zdjęć, opis, parametry techniczne, jak zawsze znajdziecie na naszej stronie. Zapraszam do oglądania, zapraszam do kontaktu, jeśli jesteście zainteresowani. Cześć!